Zobaczcie, jak tutaj ktoś ma pięknie. Woda nam się skończyła. To jest jak u nas bimber. Zobaczcie, jakie tutaj domy są. Macie tu jakaś przychodnia albo szpital. Może nas podepną pod jakąś kroplóweczkę, to nas orzeźwi. O, jesteśmy uratowani. Oj, tu będzie klimatyzacja. Też bardzo ładne widoki. Można wejść też na sam czubek tej wieżyczki. Twierdza zdobyta. Schodzimy teraz niżej. Do miasteczka będziemy schodzić już tym łagodnym zejściem. Będzie pewnie cieplej, bo tam słoneczko świeci, ale idziemy tym łagodnym. Wychodzimy, jest godzina 14:30 bodajże. Oddaliliśmy się już od twierdzy i została w tyle. Po takich kamyczkach idziemy. W końcu troszkę cienia. Weszliśmy w jakieś krzaczki. Ale chociaż tutaj normalnie się idzie. Praktycznie płasko. Z czasami chwilkę pod górkę, ale ogólnie schodzimy na dół.
Do Omisia mamy 30 minut. Także nieźle, jeszcze tutaj będziemy troszeczkę spacerować. Jesteśmy już coraz niżej. Takie widoczki. Lepsze to wejście. Chociaż takie kręte, bo takie serpentynki są, jakby samochodem jechał. Troszkę w lewo, troszkę w prawo. Skończyła nam się woda. A tą, co mieliśmy, to już była tak ciepła, że normalnie Mati mówił, że gorąca. <laughs> A już jesteśmy dosyć niziutko. Zobaczcie, gdzie ta twierdza została. Tam u góry. Jeszcze troszkę i wejdziemy tutaj w taki lasek. Może będzie trochę lżej. I troszeczkę cienia. Zobaczcie, jakie tutaj do zatrzymywania skał. Powiem Ci, że tu też jest stromo się wspinać. Tu od miasteczka kawałek jest tak w miarę, ale potem to też nie jest tak wesoło. Bo bardziej więcej zakrętów. A tam idziemy praktycznie cały czas prosto. Wow. Troszkę cienia.
Mijamy właśnie tutaj te siaty, które przytrzymują głazy, jakby miały spadać. Zobaczcie, jakie liny. I tu od tego momentu już zaczęła się taka szutrowa droga. Ścieżka. Dużo, dużo łatwiej niż tamtędy. Ale teraz tylko schodzimy po wodę. Zobaczcie, jak tutaj ktoś ma pięknie. Basenik.
Państwo szli tutaj do tego grodu, czy tamtędy?
Tędy, tędy, tędy. No to tu pan dojdzie.
Tamtędy się nie wejdzie tamtędy, nie?
Wejdzie się w ogóle od tyłu, musiałby pan tam iść, ale tam jest jeszcze gorzej. No tutaj, tutaj tak szlak prowadzi.
Ile mniej więcej?
Teraz jakieś, mi się wydaje, jakieś 20 minut. I powinniście być. Ale z przerwami będzie dłużej. <laughs> Proszę. Do widzenia.
Jak to mówić?
Tutaj agawy. Nawet już można biec. Teren się nam tutaj zrobił do schodzenia idealny. Doszliśmy tutaj już jakieś zabudowania są. Czyli już jesteśmy bliżej jak dalej. I co koniec męczarni, Mati? Asfalt. Ludzie. W końcu asfalt. Jejku. Teraz do domu i posiłek. Jesteśmy. Nie, jeszcze tu będziemy musieli schodzić. Tu są takie schodki. A tu nawet można podjechać samochodem, jak widzicie. I stąd sobie zacząć wchodzić. Wow, jeszcze zakręcamy. Dobrze, że już w dół. No niestety jeszcze mamy tutaj odcinek <laughs> nieciekawy. Myśleliśmy, że już się skończył, a tutaj skrócikiem nadal jeszcze droga szutrowa.
Chyba zaraz do Makarskiej zajdziemy.
Nie, do Makarskiej nie dojdziemy, no coś ty. Cieszę, że jest płasko. Dobrze, dobrze idziemy. Mamy tabliczkę Omiś. To zobaczcie, gdzie tam domki były, jak wysoko. Gdzie można autkiem dojechać. A tutaj jeszcze idziemy tak cały czas w dół. A stąd już mamy taki widoczek. My się męczymy, a mama z Natalką pewnie sobie odpoczywa i chłodzi się w wodzie. O, Mati zaniemógł. Troszkę się zmęczył.
Nie, bo jeszcze na ciebie czekam.
A, czekasz na mnie? No to super.
Mam nadzieję, że nie zemdlejemy tu. Jest tak gorąco. Co to za pomysł? Kto to wymyślił?
Wody nie ma.
Woda nam się skończyła. Także jakbyście szli, to nie bierzcie litr wody na głowę. Najlepiej po 2 litry na głowę. O, a tutaj u pana, zobaczcie, pomidorki rosną. I można zakupić beer, water, juice, Coca-Cola, rakija. Wow. Idziemy szybko.
Co to jest rakija?
To jest jak u nas bimber. To jest rakija. No i mamy już tutaj miasteczko. Jeszcze tylko kawałek tutaj taką dróżką i pewnie wejdziemy na asfalt. Teraz nawet zaczęły się schody już. Ale tak dziwnie się idzie po tych schodach. Są takie płytkie, że człowiek przebiera i przebiera, a prawie w miejscu stoi. Najlepiej co dwa by można było dać. I doszliśmy do asfaltu i do miejscowości. Zobaczcie, jakie tutaj domy są. A takie garaże. Wszystko beton. Tak idziemy, idziemy, patrzymy, ślepa uliczka. I w ostatnim momencie schody. A już myślałem, że będziemy się wracać.
Nie jest ślepa.
Wow. Aż żeśmy oddech złapali.
No zakręcam chyba.
Tu jakaś przychodnia albo szpital. Może nas podepną pod jakąś kroplóweczkę, to nas orzeźwi. Zobaczcie. Jest kilka karetek. A i tutaj wychodzimy. Na główną drogę. Tu za portem. Kurczę, jeszcze do portu i do miasteczka kawałek prostej linii już. Pierwsze co to studeniak i woda. A tutaj jest to wejście. Wchodzi się jak jest szpital. O, jesteśmy uratowani. Myślałem, że będziemy musieli iść do sklepu, do centrum. Ale tutaj też jest studeniak. Maty już wypruł. Oj, tu będzie klimatyzacja. Tego nam było potrzeba. Ja cię kręcę. Wow. A jak jest? Nieźle. Wypompowani do zera. Szukaj wody. Którą bierzemy? Cetinę?
Albo jakąś małą.
Weź dużą, bo przecież ją wypijemy zaraz. Euro 25, nawet nie patrzę na cenę. Jak to mówią, nawet 10 euro. Pijemy jeszcze w sklepie. <laughs> Normalnie wysuszyło nas. Na maksa.
Wykończył nas. Ten Starigrad. Także weźcie sobie więcej wody. Taka butelka na głowę nie wystarcza. A była 1,5 litrowa. Jeszcze mieliśmy wodę do schłodzenia, taką z kranu. Chwilka przerwy. Idziemy. Mati, wiesz, która godzina?
16.
No jakbyś zgadł, 15:50. Tyle nam zajęła wycieczka. Wejście do góry, chwilę pobytu na zamku, na ruinach zamku i zejście na dół. I mamy już dosyć. Plaża, woda. Tylko teraz to, coś zjeść. Mati mówi, że ma dobrą formę, ale to, co żeśmy tutaj pokonali, to też go wykończyło. Co?
No.
To był hardcore. <laughs> Ale daliśmy radę. Już teraz są uśmiechy na twarzy. Było ostro. A tutaj mamy wejście na plażę i tam dalej się kąpiemy. A teraz wchodzimy na główną promenadę w Omišu. Idziemy do cienia. W nagrodę sobie coś kupimy. Trzeba jakoś uczcić to wejście i zejście. Tą męczarnię bardziej bym powiedział. Loda bierzesz? W nagrodę zaserwowaliśmy sobie Mati loda o smaku mango, a ja kawałek pizzy. Taki kawałeczek 2,50 euro. Ale jestem głodny. Dobry mango. Mati też jeszcze jednak namyślił się na kawałek pizzy. Jemy i wracamy na camping. I co, Mati? Idziemy się przejść w ciągu dnia uliczkami i powoli do domu.
A, tutaj jest ta scena, co wczoraj żeśmy byli. A tamten zamek u góry. Nie widać go. Restauracja Milo. A stąd przyszliśmy. O, Matti patrzy okulary. No, fajne, fajne, 15 euro. Przymierz sobie.
A wypisz mi mali takie jak moje.
O kurczę, troszkę za duże na ciebie.
Trochę tak, bo straszne to mają.
Aha. No chodź. Jak pamiętacie, wczoraj był tutaj ten koncert. Wieczorem.
A nie przez wczoraj?
Nie, wczoraj byliśmy tu wieczorem. Tutaj jest widoczny ten zameczek, który znajduje się dużo, dużo niżej niż tamten.
Wczoraj byliśmy na innym.
Ti meni daš 100.000 km manje, ja bi ti dao 2 soma eura više.
Też bardzo ładne widoki. Można wejść też na sam czubek tej wieżyczki. A ten nasz był gdzieś tam.
Uważaj na panią.
No, tutaj żeśmy jedli pizzę Antula. Bardzo dobra. Można polecić. I idziemy dalej. A myśmy wczoraj tutaj jedli. W tej restauracji. King. O, a tutaj jest wejście na ten zameczek niżej. Hello. I wychodzimy. Zobaczcie, jak tutaj rośnie krzak winogronu. Ktoś go poprowadził tutaj w takiej ramce i przez taką dziurę i tam na dach wychodzi. Pomysłowo. A my już tutaj dochodzimy do naszego campingu. Jesteśmy bardzo zmęczeni. Co to, nikogo nie ma? Jest mama?
Jest.
Tak? O, a mama sobie tutaj leży, a my tak się męczymy. Oj, klimatyzator chodzi, czuję. No to super. I ja idę się kąpać.
A to na plażę nie idziemy?
Idziemy.
Oj.
Schodzimy z zamku, wchodzimy do studeniaka i a w studeniaku chyba 10 stopni było tak.
Powiem ci, że taka odczuwalna. Jakby 10 mniej albo 20. No ja ci kręcę, ale gorąco.
Jaki koszt?
3,5 euro zapłaciłem.
Z powrotem tamtą drogą.
Tak, tym stromym, a później tym mniej stromym niby. Ale też było hardkorowo. A zobaczcie, tak klimatyzator nam tutaj chłodzi. W toalecie stoi rura za okno wypuszczona i dmucha tam ciepłym. A Nataleczka bidulka też padła dzisiaj. Normalnie wszyscy ugotowani. Jest tak gorąco. Tragedia. No ale po to właśnie tutaj żeśmy przyjechali. Od której Natalka śpi?
Od 13:30.
No to nieźle. To trochę pospała.
Mordowana.
O, psioteczek się obudził. Dzień dobry. Tata już nie nagrywa. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Kto jest wysoko?
Dron jest wysoko.
Na szybko przekąska. Bo jak widzieliście, mamy zakupione rybki. Będą z fryteczkami wieczorem. Ale na szybko jemy, żeby nie marnować czasu. I idziemy na plażę. Jeszcze dzisiaj pokorzystać z plaży. W tym filmiku to już wszystko, więc zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku.